Cześć, pokażę Ci dzisiaj, jak podłączyć nasz kontroler od P S trzy do naszego komputera przez kabel U S B. Więc najpierw potrzebne nam są trzy rzeczy. Kabel U S B z końcówką do kontrolera, pad i specjalne oprogramowanie, które możemy ściągnąć z link dodałem w opisie filmu. Więc ściągamy paczkę z tej strony, instalujemy plik P S trzy Installer. Ja już go nie muszę instalować, bo już go mam. Teraz podłączamy nasz kontroler. Gdy już go podłączyliśmy, klikamy na P S trzy Sixtas E N i wchodzimy w jakąś grę, na przykład Tony Hawk. Wybiorę jakiś trik przykładowy i już go możemy zastąpić którymś przyciskiem. Teraz bierzemy zapisz ustawienia i wyjdź. No, ale ja, ja sobie zmieniłem. Teraz włączamy grę Tony Hawk i pokażę wam, jak to działa.
No ja oczywiście nie mogę grać, bo w jednej ręce trzymam kamerę, ale widzicie, że ta opcja działa bardzo poprawnie. Jedynym minusem jest to, że do nowszych aktualizacji w Windowsie Vista nie możemy podłączyć bezprzewodowo. Ja niestety taką aktualizację mam. Jeżeli będę instalował Windowsa X P, to wam pokażę, jak podłączyć bezprzewodowo. To będzie na tyle. Siema, nara.